Tutaj je znajdzie każde z was, muminków się przenieście świat. Siądźcie przy ekranach w krąg i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki. Wasze muminki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy muminkach zleci czas. Zapomnij troski każde z was, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa.
Tatuś Muminka ucieka.
W Dolinie Muminków mija kolejny upalny dzień. Panuje cisza i spokój.
Proszę.
Czy chciałbyś filiżankę kawy?
Znaczy, chciałbym, pragnę jej.
A jak twój pamiętnik?
A,
Zdaje się, że nie bardzo ci idzie.
znowu utknąłem.
O,
Zmorzyła mnie ta nudna część mojej młodości.
która, kochanie?
Ta, kiedy pisałem wiersze.
Przypuszczam, że były piękne.
Okropne.
No to pomiń ten okres.
Nie mogę. Obowiązek i uczciwość wobec potomności nie pozwala mi niczego zataić. Ale muszę to napisać raz jeszcze, tylko że nie mam natchnienia, no bo skąd je wziąć, kiedy nic się nie dzieje?
Uważasz, że powinieneś przeżyć jakąś przygodę?
Musiałoby to być coś wielkiego, przerażającego, coś, co by mną wstrząsnęło.
Mamusiu, to czego ty w końcu szukasz?
Jakiejś wielkiej, przerażającej przygody. Tatuś przerwał pisanie swojego pamiętnika, bo nie ma natchnienia. Może więc wy wymyślicie jakąś wspaniałą przygodę.
Wielką i przerażającą?
Tak, Ryjku.
A to zadanie w sam raz dla mnie. Wygląda jak ślad pozostawiony przez potwora. Hmm. Ale pomysł! Ja jestem szczęśliwy, sprawię im radość. Jak to dobrze, że rzadko muszę uczciwie pracować, bo uczciwa praca jest bardzo męcząca.
Hej! Hop, hop! Obudźcie się! Wstawajcie! Tatusiu Muminka, obudź się! Wstań! Mamusiu Muminka, potwór! Nawiedził nas potwór! Uciekajcie! Uciekajcie, zanim zostaniecie pożarci żywcem! Ratujcie się!
Uuu, ale ogromne ślady.
A, są przerażeni, przerażeni.
Oho, potwór z niezbadanych głębin morskich.
Bardzo dziwne, dlaczego potwór wybrał sobie akurat dom Muminków.
No właśnie.
Ślady biegną po prostej, prawda, tatusiu Muminka?
Ktoś musiał mu powiedzieć, gdzie znajduje się nasz dom.
A czy zwróciliście uwagę, że nie ma śladów biegnących w kierunku morza?
To, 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 to znaczy, że potwór jest tu nadal?
Mhm. Wiecie co? Wycofywanie się po swoich śladach może świadczyć o tym, że potwór jest wyjątkowo inteligentny. To trudne tak idealnie trafić stopami w swoje ślady na ziemi. I tu rodzi się pytanie, po co to robił? To trudne pytanie. Chyba chciał, żebyśmy uwierzyli, iż jest tu nadal.
Trele morele, jak mówi moja siostra.
A dlaczego miałby chcieć, żebyśmy w to uwierzyli?
Bo to szpieg.
Szpieg?
A co on robi?
A gdybyśmy wiedzieli, znaczyłoby to, że ten osobnik jest kiepskim szpiegiem.
Hmm? A ja nadal uważam, tatusiu Muminka, że on jest gdzieś tutaj.
Hmm, może wieczorem
Co? Co wieczorem?
wróci tu, żeby złożyć meldunek swoim mocodawcom.
Skąd wiesz, tatusiu?
Stąd, że on chce, żebyśmy uwierzyli, że jest tutaj, to oczywiste.
Mamusiu, mamusiu!
Słucham cię, Muminku.
Stanie się coś strasznego!
Wieczorem przyjdzie potwór i zaatakuje nas.
Tatuś jest bardzo tym przejęty!
To doskonale, bardzo się z tego cieszę.
Pośpieszcie się, do wieczora już niedaleko. Ciągnijcie! Ach. A teraz nie ruszajcie się. Ach. Ach.
Tatusiu, prawda, że to musi być duża zagroda?
Tak, ale obawiam się, że ta jest ciągle za mała.
<laughs> Fajnie jest robić im kawały. Od razu we wszystko wierzą.
Jak złapiemy potwora, sprzedamy go do zoo. <laughs> Ja zajmę się sprzedażą.
Ech, wolałbym go oswoić i trzymać jak kota.
O, mógłby nam służyć jako zwierzę pociągowe.
To ja wpadłem na pomysł, żeby go sprzedać do zoo, więc mnie należy się połowa pieniędzy.
Tu będzie się czuł jak u siebie, prawda?
Tak, i dzięki temu będzie się zachowywać spokojnie.
Powinniśmy wsypać do wody sól, żeby mu się wydawało, że jest w morzu.
Dobra myśl, a jak jeszcze zasadzimy trochę wodorostów, nie będzie chciał stąd wyjść.
Ciekawe, o której przyjdzie.
Nie wiem, ale na pewno dziś wieczorem. Czuję to.
Czy będziemy stać na straży?
Dopóki on nie przyjdzie.
Tatusiu, a co zrobimy, jak zjawi się dopiero jutro?
Hmm, będziemy stali na straży na zmianę. Hmm, hmm. Wszyscy mieszkańcy Doliny Muminków liczą na nas. Nie możemy ich zawieść.
A. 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 A, teraz nie żałuję, że poprzedniej nocy tak ciężko pracowałem. <laughs> A, to miło, że na przynętę wystawili jedzenie. Tatuś Muminka musi być bardzo zmęczony, bo śpi jak suseł. No i bardzo dobrze. Nawet nie zauważy, że zabrałem jedzonko. Przez cały dzień nic nie jadłem. Jestem głodny jak wilk. A dlaczego we trójkę kopali dół i taczkami wywozili do lasu ziemię, a później nosili wodę? Ciekawe. O!
Co to za wrzask? Potwór! Potwór w pułapce! Zatrzasnąć wrota!
Nie, nie, nie! Ratunku!
Zapomniałem, że muszę pociągnąć linę. Cel pal!
A, przestańcie! A, to tylko ja, Bobek!
Zaraz go ugryzę!
Aha. Gdzie jest ten potwór?
A, nie ma żadnego potwora, to tylko ja, Bobek, przecież mnie znacie!
Bobek?
Wygląda jak bobek.
Nie dajcie się nabrać, to niemowlę potwora!
Uwierzcie mi, nie jestem potworem, to ja zrobiłem te ślady!
Niemożliwe, nie kłam! Jesteś za mały, żeby zrobić tak wielkie ślady. To dzieło twojego ojca.
Ja mówię prawdę!
Tatusiu Muminka,
Hmm. Włóczykij?
dlaczego nie wypuścisz Bobka? To naprawdę on.
Naprawdę?
Przyjrzyj mu się uważnie, poza tym to on zrobił te ślady.
Włóczykiju, skąd ty to wiesz?
Wczoraj w nocy, kiedy siedziałem nad brzegiem i usiłowałem złowić jakąś rybę, widziałem, jak Bobek kopał w ziemi doły.
Dlaczego nie chcesz wejść do domu?
Pyszna zupa!
Ładnie z twojej strony, że zrobiłeś te ślady. Tatuś Muminka świetnie się ubawił.
Żeby pani wiedziała, jak się przy tym napracowałem!
Płatanie figli wymaga wysiłku.
Nikt nie rozumie mnie tak jak pani.
Dokąd idziesz, tatusiu?
A, odetchnąć świeżym powietrzem. Mamusiu Muminka?
Słucham.
Ciu, mam dla ciebie wielką nowinę.
Lepiej usiądę.
Podjąłem ważną decyzję.
Cieszę się.
Wybieram się w podróż z przygodami.
A dokąd?
To nieważne. W podróż w nieznane, pełną trudności i niebezpieczeństw. Wybierasz się ze mną?
Z przyjemnością. Słuchaj, zabierzemy ze sobą wszystkie dzieci, czy tylko Muminka?
O nie, mamusiu Muminka, żadnych dzieci. To będzie coś w rodzaju ucieczki pary zakochanych.
Wiesz, marzyłam o tym od lat.
Znowu, jak w czasach mojej burzliwej młodości, będę niestrudzonym poszukiwaczem przygód. A z tobą u mego boku każda kolejna przygoda będzie jak romans.
Ale Muminek będzie się o nas martwił.
Nie powinien, bo jesteśmy dorośli, a zatem odpowiedzialni. A poza tym najwyższa pora, żeby nauczył się samodzielności. Uważam, że jest zbyt dziecinny.
No, chodź już.
Zaczekaj, zapomniałam o czymś.
Wzięliśmy wszystko, co może być nam potrzebne.
Ale nie napisałam dzieciom, gdzie trzymam cukier.
Jeśli go nie znajdą, będą musieli się obyć bez niego.
Ale wówczas nie będą mogli piec sobie ciast i będą pili gorzką herbatę, której, jak wiesz, nie lubią.
Ach, te mamusie, powinienem był wybrać się sam. Myśleć o cukrze, kiedy wzywa nieznane. Ale cóż warta byłaby przygoda, gdyby nie można było powiedzieć komuś bliskiemu, niewiele brakowało.
Co się stało, tatusiu Muminka?
O, nic, chodźmy już, bo zaraz zacznie świtać.
Słusznie.
Czeka nas długa droga.
Ale dokąd, kochanie? Jest bardzo ciemno, nic nie widzę.
I dlatego pozwólmy nogom, aby nas prowadziły.
Mamusiu! Czyżby jeszcze spała? A?
Czemu tak biegasz?
Nie ma moich rodziców.
Coś ty!
Szukałem wszędzie.
Oj, to niedobrze, bardzo niedobrze. Powiem więcej, fatalnie, nawet bardzo fatalnie, bo robię się coraz bardziej głodny.
Ja też!
Nie martw się, Muminku. Jestem pewien, że niedługo, jeśli nie wrócą oboje, to wróci mamusia.
Ciekawe, dokąd mogli pójść.
Nie wiem, nie zostawili listu? Muminku, czy jadłeś coś dzisiaj?
Nic a nic. Ryjek i mała mi też są głodni.
Muminku, rozchmurz się. Weź proszę te rybki, a jeśli chcesz, to mogę pójść do was, żeby zająć się kuchnią.
Dziękuję ci, Włóczykiju, ale nie wiem, czy znalazłbyś miejsce przy kuchni, bo w domu jest dwoje kucharzy.
To już chyba wszystkie składniki. A, wreszcie będę mogła wypróbować wszystkie moje pomysły na potrawy.
Ja też.
Gdzie jesteśmy?
Nie mam pojęcia. Wokół jest tak ciemno, że trudno się zorientować.
Wszystko to jest bardzo dziwne. Przecież już dawno powinno wzejść słońce.
No. Obawiam się, mamusiu Muminka, że znaleźliśmy się w ślepej uliczce.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Kiedy pozwoliliśmy naszym nogom, aby nas poprowadziły, te nierozsądne nożyska zawiodły nas do labiryntu jaskini.
Mała mi, zmniejsz płomień!
Ryjku, nie pchaj nosa w nie swoje sprawy. A może ja lubię przypalone potrawy, ha?
Mam nadzieję, że ta będzie lepsza od tego paskudztwa, które zrobiłaś wczoraj.
Gdzie Muminek? Chcę, żeby pierwszy skosztował moją potrawę.
Chcesz go otruć? Będzie jadł moją. Muminku, Muminku, chodź tutaj, gdzie jesteś?
Mamusiu! Tatusiu!
Hmm? Co to takiego? Kochanie, obudź się.
Mm.
O! Woda ma słony smak. Musimy być blisko morza.
O. Ale wielka! Mam cię!
Muminek? Syneczku, co robisz tak daleko od domu?
To ty, mamusiu? Patrz, jaką rybę złapałem! Chodź do mnie szybko!
Och, nie pozwól jej uciec!
Ach, nigdy nie widziałam takiej wielkiej ryby.
Aha, ja też!
Muminku, to miejsce wydaje mi się znajome. Gdzie my właściwie jesteśmy?
Jak to gdzie? U wylotu jaskini.
Och, obawiam się, że twój tatuś będzie trochę zawiedziony.
A gdzie on jest?
Y, wyruszył na poszukiwanie przygód.
Przygód dokąd?
W nieznane, ale jest niedaleko.
Też bym z nim poszedł. Kiedy wraca do domu?
Tego, syneczku, nie wiem. Może wróci dziś wieczorem. A może dopiero na przyszłą gwiazdkę. Wszystko zależy od tego, czy spotka jakąś przygodę, czy nie.
Aha, pewnie właśnie w tej chwili jakąś przeżywa.
No. Mamusiu! Mamusiu Muminka, gdzie jesteś? Ktoś ją porwał. Mamusiu! Mama! Gdzie jesteś? Odezwij się! O! Co to? Morze! Czyżby to... To mi przypomina?
O, to chyba tatuś. Słuchajcie, tatuś wraca!
Rety, wraca tatuś Muminka!
Tatusiu Muminka, witamy w domu!
Dobry wieczór, tatusiu!
Tak, a więc wróciłem.
Cieszę się, że cię widzę.
Dziękuję, mamusiu Muminka.
Przeżyłeś jakąś przygodę?
Tak, niewątpliwie można to tak określić. Czy macie coś do jedzenia?
Tatusiu Muminka, spróbujesz moją potrawę?
Jej jest przypalona, zjedz lepiej moją, dobrze?
Zjem obie, bo jestem bardzo głodny.
Opowiesz nam o swojej przygodzie?
Chętnie.
Czy to była wielka, wyjątkowo niebezpieczna przygoda?
Mniej więcej taka, jak to sobie wyobrażasz.
Na razie dajcie spokój tatusiowi Muminka. Niech najpierw zje i odpocznie.
I tak zakończyła się ucieczka rodziców Muminka.
Muminki się cieszą radością i życiem muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie muminki. Że wszystko jest dobre i jasne jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty, muminki. Muminki.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Reżyseria Andrzej Bogusz, dialogi Marzena Kamińska, dźwięk Paweł Gniado, montaż Zofia Dmoch. Piosenkę z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego w opracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Zborowski. Kierownik produkcji Dorota Filipek-Załęska. Wystąpili Jacek Kawalec, Anna Wróblówna, Janusz Bukowski, Jerzy Zelnik, Jacek Jarosz, Artur Kaczmarski, Małgorzata Boratyńska i Krystyna Kozanecka.
Muminki, muminki, muminki.